Mama nazwała mnie rozczarowaniem za rzucenie studiów prawniczych. Dziś kontroluję przyszłość mojego brata i słodycz tej ironii smakuje lepiej niż każdy sukces, jakiego kiedykolwiek zaznałem. Siedzę w moim gabinecie na 42. piętrze, patrząc na panoramę miasta przez okno, od podłogi do sufitu i wspominam ten dzień sprzed 20 lat, kiedy mama powiedziała mi te słowa. Miałem wtedy 22 lata, a jej głos drżał z mieszanki rozczarowania i wściekłości, jakbym właśnie podpalił jej marzenia i patrzył, jak płoną. Tomek to rozczarowanie, powtarzała przy każdej okazji, przy każdym rodzinnym spotkaniu, przy każdej rozmowie telefonicznej z ciotkami. Rzucił prawo, żeby co? Żeby zajmować się komputerami? To nie jest przyszłość dla porządnego człowieka. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. A Michał, mój młodszy o 3 lata brat, był jej złotym chłopcem. Ukończył prawo z czerwonym dyplomem, został aplikantem w prestiżowej kancelarii, ożenił się z córką sędziego. Wszystko układało się według scenariusza mamy. Michał był tym, kim ja powinienem być. Tym, kim mama chciała, żebym był. Pamiętam, jak drżały mi ręce, gdy pakowałem swoje rzeczy do kartonu w dormitorium na uniwersytecie. Każda książka prawnicza, każdy kodeks, każdy skrypt. Wszystko to czuło się jak dowód mojej porażki, moja niezdolność do spełnienia oczekiwań. Ale w głębi duszy wiedziałem, że to, co robię, ma sens. Komputer w moim pokoju, ten stary IBM, który kupiłem za pieniądze ze stypendium, był moją prawdziwą miłością. Telefon od mamy przyszedł następnego dnia, po tym jak oficjalnie zrezygnowałem z uczelni. Jak mogłeś mi to zrobić? Jej głos brzmiał, jakby ktoś jej wycisnął całe powietrze z płuc. Prawo to prestiż, to stabilność, to szacunek. A ty chcesz być czym? Mechanikiem od komputerów? Próbowałem jej wytłumaczyć. Próbowałem powiedzieć o tym, że widzę przyszłość w technologii, że czuję, jak ten świat się zmienia, jak komputer w każdym domu to nie fantazja, ale nieuniknioność. Ale ona nie chciała słuchać. Dla niej świat dzielił się na ludzi szanowanych i ludzi, którzy naprawiają rzeczy dla ludzi szanowanych. Michasiu przynajmniej ma rozum w głowie, powiedziała na koniec, a te słowa uderzyły mnie jak cios w żołądek. Michasiu będzie kimś w życiu. Rozłączyła się, a ja zostałem sam ze słuchawką w ręce i uczuciem, jakbym właśnie przestał istnieć dla własnej matki. Następne miesiące były koszmarem. Przeprowadziłem się do małego mieszkania na przedmieściach. Zacząłem pracować w sklepie z komputerami w galerii handlowej. Właściciel pan Heniek był jedyną osobą, która wydawała się rozumieć moją fascynację technologią. To on nauczył mnie podstaw biznesu. Pokazał, jak rozmawiać z klientami, jak rozpoznawać ich potrzeby, zanim oni sami je zrozumieją.
Mama dzwoniła rzadko, a kiedy już dzwoniła, rozmowy były krótkie i chłodne. Zawsze pytała o pracę z takim tonem, jakby spodziewała się, że w końcu przyznamy się do porażki. Zawsze kończyła wiadomościami o Michale. O tym, jak dobrze mu idzie, jak wszyscy go chwalą, jak dumna jest z jego osiągnięć. Pamiętam Boże Narodzenie 1998 roku. Przyjechałem do domu rodzinnego. Pierwszy raz od kilku miesięcy. Mama ugotowała wszystkie moje ulubione potrawy, ale jadłem je w ciszy, podczas gdy cała rodzina słuchała Michała opowiadającego o swojej karierze. O tym, jak jego mentor w kancelarii powiedział, że ma potencjał na partnera. O tym, jak jego żona, Agnieszka, jest w ciąży i jak będą mieć córkę. A ty, Tomek? Spytała w końcu mama, ale w jej głosie nie było prawdziwego zainteresowania. Jak tam twoje komputery? Powiedziałem jej o tym, że zamierzam otworzyć własną firmę, że widzę ogromny potencjał w internecie, że ludzie będą potrzebować stron internetowych, systemów zarządzania, rozwiązań cyfrowych. Słuchała z tym samym wyrazem twarzy, jakim patrzyłaby na dziecko opowiadające o wyimaginowanym przyjacielu. To miłe hobby. Pajtemem, powiedziała w końcu. Ale kiedy zaczniesz myśleć o prawdziwej karierze? Michał poklepał mnie po ramieniu z tym swoim protekcjonalnym uśmiechem. Tomek zawsze był marzycielem. Płynają nam, powiedział do stołu. Ale może to się jeszcze przydą te umiejętności. Może kiedyś zrobisz mi stronę internetową dla kancelarii. Wszyscy się zaśmiali. Nawet ja się uśmiechnąłem, ale w środku coś we mnie pękło. To nie była tylko obojętność. To była pogarda, słabo zamaskowana jako rodzinna troska. Wróciłem do domu tego wieczoru z postanowieniem. Już nie chodziło o to, żeby udowodnić mamie, że miała rację czy nie. Chodziło o to, żeby udowodnić sobie, że potrafię zbudować coś znaczącego. Że moja wizja przyszłości nie była dziecięcą fantazją. Pierwsze lata były ciężkie. Bardzo ciężkie. Pracowałem po 18 godzin dziennie, śpiąc często w biurze na składanym łóżku, żywiąc się chińszczyzną na wynos i kawą ze stacji benzynowej. Moja firma, Tech Solutions, zaczynała od prostych stron internetowych dla lokalnych biznesów. Fryzjer na rogu, restauracja w centrum, warsztat samochodowy. Każdy, kto potrzebował obecności w sieci. Ale ja widziałem dalej. Wiedziałem, że internet to nie tylko wizytówka. To narzędzie, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki ludzie prowadzą biznes. Zacząłem tworzyć systemy zarządzania dla firm, aplikacje, które automatyzowały procesy, które wcześniej wymagały godzin ręcznej pracy. Telefony od mamy stały się jeszcze rzadsze. Czasami dzwoniła na urodziny, czasami na Wielkanoc. Zawsze pytała, czy nadal zajmuję się tymi komputerami, a ja zawsze odpowiadałem, że tak. Nie mówiłem jej o kontraktach, które zacząłem zdobywać. O klientach, którzy płacili mi dziesiątki tysięcy za systemy, które tworzyłem. Nie mówiłem jej o tym, że zacząłem zatrudniać ludzi, że moje biuro rosło. Dlaczego?
Myślę, że część mnie nadal była tym przestraszonym 22-letnim chłopakiem, który chciał udowodnić mamie, że jest wart miłości. Ale inna część, ta, która rosła każdego dnia, mówiła mi, żeby zachować to dla siebie. Żeby pozwolić im myśleć, co chcą myśleć. W 2003 roku moja firma miała już 50 pracowników i umowy z kilkoma międzynarodowymi korporacjami. Przeprowadziłem się do większego biura w centrum miasta. Zacząłem jeździć samochodem, który kosztował więcej niż roczna pensja Michała. Ale nadal, gdy dzwoniła mama, przedstawiałem się jako ten, co zajmuje się komputerami. Przełom przyszedł w 2007 roku. Kryzys finansowy uderzył w prawników szczególnie mocno. Firmy ograniczały budżety prawne, zwykli ludzie odkładali sprawy sądowe na później. Kancelaria, w której pracował Michał, zaczęła zwalniać ludzi. Mama dzwoniła do mnie w panice. Po raz pierwszy od lat w jej głosie było prawdziwe zmartwienie. Tomek, może znasz kogoś, kto mógłby pomóc Michałowi? Pysurnom, sirn, pytała. Ma rodzinę, małą córkę. Nie może zostać bez pracy. Słuchałem jej i czułem się dziwnie. Część mnie chciała powiedzieć jej prawdę. Że moja firma ma teraz 200 pracowników, że nasze obroty przekroczyły 10 milionów rocznie, że mam inwestycje w kilkunastu startupach, że nie tylko znam kogoś, kto może pomóc Michałowi, że ja sam jestem tym kimś, ale nie powiedziałem. Zamiast tego obiecałem, że się rozejrzę. I rozejrzałem się. Bardzo dokładnie. Okazało się, że Michał nie był jedyną osobą w kłopotach. Cała branża prawnicza przechodziła transformację. Kancelarie, które nie potrafiły się zaadaptować do nowych technologii, bankrutowały. Te, które potrafiły wykorzystać automatyzację, zarządzanie dokumentami, systemy CRM, nie tylko przetrwały, ale rozwijały się. Wtedy narodził się mój plan. Nie był to plan zemsty. Nie jeszcze. To był plan eksperymentu. Chciałem zobaczyć, jak daleko mogę posunąć tę ironię losu. Stworzyłem Lowtech Solutions, oddział mojej firmy specjalizujący się w rozwiązaniach technologicznych dla prawników. Najlepsze systemy zarządzania sprawami, automatyzacja dokumentów, integracja z bazami prawniczymi, wszystko, czego potrzebowała nowoczesna kancelaria, żeby pozostać konkurencyjną. I nagle stałem się osobą, od której zależała przyszłość każdego prawnika w mieście. Pierwsze zlecenie przyszło od kancelarii Kowalskiej Wspólnicy, tej samej, w której pracował Michał. Partner zarządzający, pan Kowalski senior, słyszał o moich rozwiązaniach od innych kancelarii. Chciał się spotkać, żeby omówić kompleksową modernizację ich systemu. Spotkanie odbyło się w ich biurze, w tym samym budynku, w którym Michał spędzał swoje dni, śniąc o partnerstwie, które nigdy nie miało przyjść. Siedziałem naprzeciwko pana Kowalskiego, w garniturze, który kosztował więcej niż miesięczna pensja brata, i omawiałem warunki kontraktu wartego 500 000 złotych. Pan rozumie, że kancelaria przechodzi trudny okres, mówił pan Kowalski. Musimy ograniczyć koszty, zoptymalizować procesy. Niektórych ludzi będziemy musieli zwolnić. Kiwnąłem głową ze zrozumieniem. Oczywiście. Moje rozwiązania pozwolą państwu zmniejszyć potrzebę personelu o około 30%. A co z obecnymi pracownikami? Czy mogliby zostać przeszkoleni do obsługi nowych systemów? To było pytanie, na które czekałem. To zależy od ich otwartości na nowe technologie. Niektórzy prawni starczą się łatwiej, inni... Wzruszyłem ramionami. Inni mogą mieć problem z adaptacją. Pan Kowalski spojrzał na listę swoich pracowników. Na przykład mamy tu jednego aplikanta, Michała Nowickiego. Solidny prawnik, ale bardzo tradycyjny w podejściu. Niechętny zmianom. Czy tacy ludzie mają jakąkolwiek przyszłość w nowoczesnej kancelarii? Serce zaczęło mi bić szybciej. Nowicki to nazwisko mamy, które Michał przyjął po ślubie. Opierałem się o krzesło i udawałem, że zastanawiam się nad odpowiedzią. W moim doświadczeniu, powiedziałem w końcu, ludzie, którzy nie potrafią się zaadaptować, stają się balastem. System jest tak dobry, jak najsłabsze ogniwo. Pan Kowalski pokiwał głową. Właśnie tak myślałem. Kontrakt został podpisany tydzień później. Lotec Solutions miało 6 miesięcy na wdrożenie kompleksowego systemu w kancelarii Kowalskiej Wspólnicy. A ja miałem 6 miesięcy na zadecydowanie o przyszłości Michała. Przez następne miesiące obserwowałem implementację jak jastrząb. Moi ludzie instalowali systemy, szkolili personel, optymalizowali procesy. Każdego dnia dostawałem raporty o postępach. Każdego dnia widziałem, jak kancelaria staje się bardziej efektywna, bardziej nowoczesna. I każdego dnia widziałem, jak Michał staje się bardziej niepotrzebny. Prawda była taka, że Michał rzeczywiście był dobrym prawnikiem. Ale był prawnikiem ze starej szkoły. Preferował papierowe akta, ręczne notatki, długie rozmowy z klientami zamiast efektywnych e-maili. W świecie, który budowałem, te umiejętności nie były już atutem. Były anachronizmem. Mama dzwoniła co kilka tygodni, pytając o postępy w rozglądaniu się za pomocą dla Michała. Za każdym razem mówiłem jej, że nadal szukam, że to trudne czasy dla wszystkich prawników. Ona wierzyła, bo chciała wierzyć. Bo alternatywa, że jej rozczarowujący syn może faktycznie mieć władzę nad losem jej złotego chłopca, była nie do pomyślenia. W międzyczasie moja firma rosła. Przejęliśmy trzech konkurentów, otworzyliśmy oddziały w Warszawie i Krakowie. Mój majątek przekroczył 10 milionów. Kupowałem nieruchomości, inwestowałem w startupy, budowałem imperium technologiczne, a Michał nadal nie wiedział, kim jestem. To było absurdalne i piękne jednocześnie. Przez wszystkie te lata podczas rodzinnych spotkań przedstawiałem się jako konsultant IT. Gdy pytał o szczegóły, mówił o problemach z serwerami i aktualizacjach systemów. Kiwał głową z uprzejmym niezrozumieniem i zmieniał temat na coś bardziej przyziemnego. Swoje sprawy, swoje sukcesy, swoje plany na przyszłość. Piąty miesiąc implementacji. System w kancelarii Kowalskiej Wspólnicy działał perfekcyjnie.
Produktywność wzrosła o 50%. Koszty spadły o 30%. Pan Kowalski był zachwycony. Tak zachwycony, że zaproponował mi stały kontrakt na obsługę techniczną i dalszy rozwój systemu. Jest tylko jeden problem, powiedział podczas naszego spotkania. Niektórzy z naszych starszych pracowników mają trudności z nowym systemem. Szczególnie ten Nowicki, o którym rozmawialiśmy. Wydaje się, że w ogóle nie potrafi się zaadaptować. To częsty problem. Odpowiedziałem. Co pan zamierza z tym zrobić? Będziemy musieli się go pozbyć. Nie możemy sobie pozwolić na pracowników, którzy hamują postęp firmy. Siedziałem w ciszy przez długą chwilę. To był moment, na który czekałem przez miesiące. Moment, kiedy mógłbym ujawnić prawdę, pokazać, że wszystko było zaplanowane. Że przypadek, który rujnuje karierę Michała, to moja zemsta za lata lekceważenia. Ale okazało się, że zemsta smakowała bardziej słodko w wyobraźni niż w rzeczywistości. A może, powiedziałem w końcu, moglibyśmy mu dać jeszcze jedną szansę? Mogę przydzielić jednego z moich najlepszych trenerów. Intensive, indywidualne szkolenie. Jeśli po miesiącu nadal nie będzie radził sobie z systemem, wtedy będzie pan mógł podjąć ostateczną decyzję. Pan Kowalski spojrzał na mnie zdziwiony. To będzie kosztować dodatkowe pieniądze. Pieniądze, które moglibyśmy zaoszczędzić, zwalniając go teraz. Pokryję koszty szkolenia z własnej kieszeni. Potrzeba i mimon, powiedziałem. Uważam, że każdy zasługuje na drugą szansę. I tak zrobiłem. Przydzieliłem Michałowi najlepszego trenera w firmie, Marcina, który specjalizował się w pracy z trudnymi przypadkami. Instrukcje były proste. Naucz go systemu tak, żeby stał się wartościowym członkiem zespołu. Marcin dzwonił do mnie co kilka dni z raportami. Okazało się, że Michał wcale nie był głupi czy oporny wobec technologii. Był po prostu przerażony. Przerażony tym, że w wieku 35 lat jego umiejętności stały się przestarzałe. Przerażony tym, że może stracić pracę i nie będzie w stanie utrzymać rodziny. Gdy już zrozumiał, że system ma mu pomagać, a nie go zastępować, wszystko poszło gładko. Journal, raportował Marcin. To naprawdę dobry prawnik. Po prostu potrzebował kogoś, kto wyjaśni mu, jak technologia może wzmocnić jego mocne strony. Miesiąc później Michał stał się jednym z najbardziej produktywnych pracowników kancelarii. Nie tylko opanował nowy system, ale zaczął proponować ulepszenia, sposoby na jeszcze lepsze wykorzystanie technologii w pracy prawniczej. Pan Kowalski był pod wrażeniem. Nie wiem, jak pan to zrobił. A, mówił do mnie podczas kolejnego spotkania. Ale ten Nowicki to teraz prawdziwy aset. Myślę nawet o awansowaniu go na starszego aplikanta. I wtedy zadzwoniła mama. Tomek, musisz to usłyszeć. Syber, krzyczała do słuchawki. Michał dostał awans. Pan Kowalski powiedział, że to dzięki jakiemuś nowemu systemowi komputerowemu. Wyobrażasz sobie? Michał nauczył się komputerów i dostał awans. Słuchałem jej entuzjazmu i czułem dziwną mieszaninę emocji. Satysfakcja, że mój plan się udał, mieszała się z rozczarowaniem, że nikt nie znał prawdy. Ale przede wszystkim czułem coś, czego się nie spodziewałem.
Ulgę. To wspaniałe, mamo. Powiedziałem. Cieszę się, że Michałowi się wiedzie. A wiesz co? Może też powinieneś nauczyć się czegoś nowego. Może jakichś prawdziwych umiejętności. Patrzeć na Michała potrafił się dostosować. Te słowa uderzyły mnie jak policzek. Po wszystkich latach, po wszystkich sukcesach, które osiągnąłem, mama nadal widziała mnie jako tego, który potrzebuje rady życiowej od Michała. I wtedy podjąłem decyzję. Mamo, powiedziałem spokojnie, muszę ci coś powiedzieć. O tym, czym się naprawdę zajmuję. Opowiedziałem jej wszystko. O mojej firmie, o sukcesach, o tym, że to ja stworzyłem system, który pomógł Michałowi, o tym, że przez ostatnie 20 lat budowałem imperium technologiczne, podczas gdy ona myślała, że naprawiam komputery w galerii handlowej. Cisza po drugiej stronie linii trwała tak długo, że myślałem, że się rozłączyła. To niemożliwe. Powiedziała w końcu. Mogę ci przesłać dokumenty, artykuły z prasy biznesowej, zdjęcia z gali przedsiębiorczości, gdzie otrzymałem nagrodę dla biznesmena roku. Kolejna cisza. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Jej głos był cichy, pełen bólu. Bo przez 20 lat mówiłaś mi, że jestem rozczarowaniem. Bo nawet dziś, gdy Michał nauczył się używać systemu, który ja stworzyłem, twoja pierwsza reakcja to rada, żebym brał z niego przykład. Słyszałem jej płacz przez telefon. Ciche, stłumione łkanie kobiety, która właśnie zrozumiała, że przez lata odrzucała syna, który stał się wszystkim, czego od niego chciała. Tomek, ja... Przepraszam, nie wiedziałam. Myślałaś, że wiesz, co jest najlepsze. Myślałaś, że prawo to jedyny sposób na sukces. Myślałaś, że twój starszy syn to rozczarowanie, a młodszy to powód do dumy? Co mogę zrobić? Jak mogę to naprawić? To było pytanie, na które czekałem przez 20 lat. Pytanie, które dawało mi władzę nad najważniejszą relacją w moim życiu. Mogłem żądać przeprosin, wyjaśnień, uznania. Mogłem sprawić, żeby żałowała każdego słowa, które powiedziała. Ale patrząc przez okno na miasto, które pomagałem cyfrowo zmodernizować, na biura firm, które używały moich systemów, na przyszłość, którą pomagałem budować, zrozumiałem coś ważnego. Zemsta, którą planowałem, już się stała. Ale nie przeciwko Michałowi czy mamie. Stała się przeciwko staremu sobie. Temu przerażonemu chłopcu, który pozwolił, żeby opinie innych definiowały jego wartość. Nie musisz nic robić, mamo. Powiedziałem. Po prostu może następnym razem zaufaj, że twoje dzieci wiedzą, co robią. Nawet jeśli ich droga wygląda inaczej, niż sobie wyobrażałaś. Dzisiaj, 10 lat później, siedzę w tym samym gabinecie i myślę o tej rozmowie. Mama zmieniła się tamtego dnia. Zaczęła pytać o moją pracę, o firmę, o plany. Zaczęła opowiadać znajomym o swoim synu, który ma firmę technologiczną. Michał dowiedział się prawdy i przez kilka miesięcy był obrażony, że nie powiedziałem mu wcześniej. Ale w końcu zrozumiał. Dziś Michał jest partnerem w kancelarii Kowalski Wspólnicy Nowicki. Specjalizuje się w prawie technologicznym i regularnie konsultuje ze mną skomplikowane sprawy.
Jego córka, moja siostrzenica Anna, właśnie kończy studia informatyczne. Mówi, że chce pracować w mojej firmie. Mama ma 80 lat i nadal czasami dzwoni z pytaniami o te komputery. Ale teraz to pytania pełne szacunku i zrozumienia, że świat, który pomagałem zbudować, to świat, w którym będzie żyła jej wnuczka. Czasami zastanawiam się, jak potoczyłoby się moje życie, gdybym nie rzucił prawa. Gdybym został tym prawnikiem, którego mama chciała. Prawdopodobnie byłbym teraz partnerem w jakiejś kancelarii. Może miałbym stabilną pracę i spokojne życie. Ale nie miałbym tego, co mam teraz. Nie miałbym firmy, która zatrudnia ponad 1000 ludzi. Nie miałbym świadomości, że pomogłem zbudować cyfrową przyszłość mojego kraju. Nie miałbym tej słodkiej ironii, że dzisiaj to ja kontroluję przyszłość nie tylko mojego brata, ale setek innych prawników, którzy zależą od technologii, które tworzę. Zemsta okazała się być nie tym, czego oczekiwałem. Nie była dramatycznym odkryciem prawdy. Nie była momentem triumfu nad tymi, którzy mnie lekceważyli. Była cichą transformacją, podczas której okazało się, że największym wrogiem, którego musiałem pokonać, byłem ja sam. Ta część mnie, która wierzyła, że jestem rozczarowaniem. Dziś wiem, że nie jestem rozczarowaniem. Jestem human, który obrał własną drogę i mimo przeciwności losu zbudował coś znaczącego. Jestem synem, który nauczył się, że miłość rodzicielska czasem jest ślepa, ale można jej wybaczyć. Jestem bratem, który odkrył, że prawdziwa siła nie polega na zemście, ale na pomaganiu innym w realizacji ich potencjału. A przede wszystkim jestem mężczyzną, który wie, że kontrolowanie czyjejś przyszłości to nie znaczy decydowanie o ich losie. To znaczy tworzenie warunków, w których mogą sami zdecydować, kim chcą być. Mama nazwała mnie rozczarowaniem za rzucenie studiów prawniczych. Dziś kontroluję przyszłość mojego brata, ale nie po to, żeby mu zaszkodzić. Po to, żeby pokazać, że czasami największa zemsta to pomoc tym, którzy nas skrzywdzili, w zrozumieniu, że nie mieli racji. I to smaków słodko. Słodziej niż jakikolwiek inny rodzaj zemsty, jaki mogłem sobie wyobrazić. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.